A na zakończenie naszego programu wracamy jeszcze do minionego Święta Niepodległości. W poniedziałek jedenastego listopada w ramach jego obchodów nową wystawę zaprezentował Zamek Piastowski. Zbliża się weekend, więc jest to doskonała okazja, by wybrać się do jego sali żyrandolowej i skorzystać z kolejnej lekcji historii. Repliki zbroi wykonane przez raciborskiego płatnerza Roberta Stefanowskiego, repliki mundurów wojskowych z okresu napoleońskiego i pierwszej połowy dwudziestego wieku ze zbiorów Roberta Galary oraz kolekcja polskich pojazdów pancernych z okresu kampanii wrześniowej wykonanych przez raciborzanina Andrzeja Beracza. To wszystko zobaczymy na najnowszej wystawie w Zamku Piastowskim, który wspólnie z Powiatowym Muzeum Ziemi Głubczyckiej przygotował ją z okazji zeszłorocznej rocznicy stulecia odzyskania niepodległości i obchodów dziesięciolecia działającej tu agencji. Jak zaznaczają organizatorzy, wystawa pod tytułem Karty z historii Polski to odkrywanie dziejów od średniowiecza aż po czasy drugiej wojny światowej i swoista lekcja patriotyzmu, przypominająca także nasz lokalny wkład w odzyskanie upragnionej wolności. Na zwiedzanie z biletem dostępnym w punkcie informacji turystycznej zapraszamy od poniedziałku do piątku od dziewiątej do szesnastej, a w sobotę i niedzielę od dziesiątej do osiemnastej.